When I was young, my daddy said, gotta keep one eye open in your bed, 'cause there's a time coming when the devil gonna come for you.
Yo, siemano, dzisiaj mamy kolejny odcinek. Jak widać, jesteśmy na krawężniku i dzisiaj będziemy budować. Co będziemy budować? Jedynka, jak widzicie, jest w takim stanie w sumie, jak była wcześniej, bo przy jedynce nic nie robiliśmy od tamtego odcinka, więc jest w sumie taka sama, jak była, a dwójeczkę poprawiliśmy. Cały lewy bok jest odsypany, jest cała ścianka zrobiona na pionowo. Hopa jest teraz troszkę wyższa, podsypaliśmy ziemię z boków do góry i trochę będziemy teraz przesuwać do przodu, bo jak widać odstęp pomiędzy jedynką a dwójką jest trochę za mały, bo tutaj się nawet korby nie da wcisnąć, dlatego trzeba jeszcze z pół metra tą hopę ściąć i do góry przerzucić, jakby do tyłu ją trochę przesunąć. Ziemi może nam trochę zabraknąć, ale mamy lądowanie, więc z tego lądowania jak najbardziej możemy ziemię brać. Dzisiaj będziemy robić prawy bok dwójeczki oczywiście, trochę półeczkę będziemy zaczynać robić, żeby to kształty miało takie fajne, jakby mniej więcej profil wybicia, bo i tak wszystko to będzie zalewane jak na jedynce i spróbujemy ziemię z lądowania przesypać trochę do góry, bo tam lądowanie jest takie, a powinno być takie, więc no. Więc zobaczycie i tyle, nie będę więcej gadał, lecimy jakieś przebitki i tak dalej robić, siemano. Tutaj mamy wybicie, jest dosyć, dosyć wysokie. Jak tak patrzyłem mniej więcej, to już jest wyższa od jedynki, ale jeszcze po klocku dołożymy. Jakbyście nie wiedzieli, to klocek to jest takie coś, zaraz wam pokażę, choć operator, bo ja tak wam mówię klocki, nie wiadomo, o co chodzi, dobra, stój już, stój już. Klocek to jest właśnie coś takiego, jak mam taką tutaj jakby ziemię, kopię i to jest jakby taki klocek, bo to jest w kształcie klocka jak z Minecrafta i takim czymś bierzemy i na przykład mamy tutaj hopkę, nie? No jak mamy takiego klocka z Minecrafta, to na przykład mamy tutaj ściankę, nie? No i robimy tak o, pyk, dobijamy i to wszystko jest jakby z tych klocków zrobione, ziemnych i to jest wtedy twarde i można robić dosłownie takie piony z tych klocków, bo to jest taka ściana, a w środku jest sypka ziemia i dzięki temu nie marnujemy po pierwsze ziemi, nie zsypuje się i potem jak już właśnie zalepimy wybicie, półkę, lądowanie, wtedy jeszcze potem zalepiamy boki i wtedy jest to trwalsze, bardziej wytrzymałe i w środku to wszystko jest tam utwardzone, dlatego właśnie to jest mega super opcja, ale to właśnie u nas, mówię, są takie ziemie, nie wszędzie są takie, bo na przykład jak są piachy, to takich klocków się nie wykopie. U nas, zobaczcie, to jest taka ziemia, takie o, taka glina na przykład, albo jakieś takie bryły, tak jak skała dosłownie, dlatego właśnie mamy kilof dzisiaj, nawet mogę wam pokazać. Dlatego właśnie mówię, tutaj normalnie mamy Minecrafta w realnym życiu. O, mamy kilof nawet. I zobaczcie, na przykład jak mamy tutaj takie skały, to bierzemy kilof i to normalnie można, o, rozwalać sobie. A na przykład weź taki szpadel, weź teraz to skop, albo nie wiadomo co. To jest skała taka, że to zobaczcie.
To jest dosłownie jak beton. To jest właśnie nasz przepis na hopy. Dobra, wracając do tematu. Jak widzicie, tutaj mamy ala wybicie, czyli przód hopy drugiej i ona była już dotąd. Dlatego tutaj miejsca takiego flatu to było dosłownie z metr. I całą tą sypaną ziemię wzięliśmy, przerzuciliśmy na górę i dzięki temu mamy półkę wyżej, jest wyższa hopa i mamy więcej miejsca. Tutaj na razie jest około 2 metrów flatu, ale i tak jeszcze nie jest to, bo tutaj jak widać wtedy mamy pionowe wybicie, dlatego musimy to wszystko zryć, żeby to był fajny profil wybicia. No i żeby też było miejsce tutaj, żeby przykorbić, żeby zahamować, jak coś nam nie wyjdzie, żeby nie było tak jak wtedy, że skaczesz, bubu, bubu, żeby takie jak muldy. Dlatego będziemy brali, o, taką sobie ziemię, pyk, do góry podrzucali, pyk, o, pyk, tak o fajnie idzie. Tutaj mamy taki sypki piach, nam kopara fajnie nasypała. No właśnie, jak jeszcze nie widzieliście ostatniego odcinku, bo jesteście nowi na tym kanale, to was zapraszam na ten odcinek. Tutaj macie kartę, która się wychyla i możecie wejść w ten film i zobaczyć. Tutaj wtedy właśnie mieliśmy w sumie dwie hopki i tu było wszystko zarośnięte, kopara nam wjechała, usypała takie fajne, duże kupy ziemi i z nich robimy hopy. Dlatego no, jak ktoś jest nowy, to zapraszam, a potem też zapraszam obejrzeć ten odcinek, żebyście byli na bieżąco. I klasycznie timelapsik, pyk.
Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. Run out loud, better run on. Run all day till you can't be found. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me. You ain't gonna outrun me. You ain't gonna, you ain't gonna, yeah. You ain't.
Dobra, jak widać timelapse się kręci, a my tutaj już robimy ściankę. Jak widać, o, już tutaj będzie ścianeczka, już idzie. Już mamy dwa rzędy klocków. Na takiej szerokości będzie hopa, czyli odtąd dotąd. Więc będzie dosyć szeroka, ale to przez to, że trochę nam krzywo wyszła pierwsza i żeby była wtedy równo druga, jakby żeby były w linii, a nie hipy, to musimy ją trochę poszerzyć, bo nie chcemy tutaj całej na bok przesypywać, bo to by było masakra, trzeba by było kopać, a lepiej zrobić ściankę, żeby była szersza, niż żebyśmy wszystko przesypywali. Więc jak widać, mur berliński się tworzy.
When I was younger, my mama said, gotta make your green and you'll be seeing red. 'Cause if you ain't got none, well, nobody gonna come for you. She would tell me tales that would leave me scared, so I made sure to get it through my head. I'm either gonna run this town or walk All over you. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. Run out loud, better run on. Run all day till you can't be found. Run out loud, gotta run on. Keep on running till the sun goes down. You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me. You ain't gonna outrun me. You ain't gonna, you ain't gonna, yeah. You ain't gonna outrun me. Yeah. Oh, you better run. Yeah. Oh, yeah, I said.
Dobra, jak widzicie, już zakończyłem timelapsa, bo mi się GoPro rozładowało, ale już ładuję powerbankiem. Grzechu, co ty robisz? No więc jak widzicie, już ścianka ma tak z pół metra, już jest do mnie tak, można powiedzieć, że trochę wyżej niż do kolana. I na razie jak widać hopa jako tako ok. Dobra, więc jak widzicie, już tutaj trochę tą ściankę wybicia ścięłem, to jest mniej więcej równo, więc jak widzicie ta hopa będzie mega szeroka, bo ona będzie stąd o i szła aż dotąd, więc podejrzewam, że tak na oko z 3 metry szerokości będzie miała, więc no jak widać, tak w porównaniu do mnie, ale to przez to, że pierwszą hopę zrobiliśmy, jak mówiłem, minimalnie, tak jak była tak, to zrobiliśmy ją minimalnie tak. Jak ta jedynka by została tak jak jest, to tą hopę i trzecią byśmy musieli w ogóle przesunąć jakby tak o metr w ogóle w prawo, więc to nam się nie opłacało, bo by było i dużo roboty i ogólnie by nam to zajęło długo, długo, dlatego wolę zrobić szerszą hopę niż wiadomo, całą hopę przesypywać. W ogóle zobaczcie, wysokość tej hopy to jest naprawdę, ja mam 1,75 m wzrostu, więc myślę, że to na razie ma 1,80 m, a jeszcze troszkę w górę pójdzie, więc serio będzie fajna, duża hopa. I też Was zachęcam do subskrybowania tego kanału po więcej takich dig jamowych akcji, można powiedzieć, jak kopiemy. I możecie napisać w komentarzu, czy wolicie takie filmiki, jak kopiemy, czy skaczemy i kopiemy, czy tylko skaczemy, bo to mi też może pomóc ze zmienieniem kontentu i żeby filmy dostosować do Was, a nie do mnie. Więc no, możecie pisać, śmiało poczytam i no.
Blessings piling up that I ain't even wish for. None left over for y'all. I'm locking the fridge door.
Yo, siemano, mamy kolejny dzień, dzisiaj jest sobota. Jak widać, wszystko jest w wodzie, jest bagno dżem, można powiedzieć. Przyszedłem tutaj przez to, że chcę jakby dograć wam odcinek, bo z samego tego, co zrobiliśmy wczoraj, nie mogłem zrobić filmu, bo by był za krótki i za nudny, dlatego dzisiaj chcę jeszcze trochę dograć. Widzicie, o, jest dosyć paćka, ja chodzę i mi się błoto przykleja do butów, się ślizgam.
Ale spróbuję zrobić co w mojej mocy, żeby chociaż skończyć ten bok i żebyście mieli co oglądać. Dlatego musicie mnie zrozumieć, że no są takie warunki, jakie są, ale mówię. Wczoraj udało nam się zrobić tyle ścianki. Jest ona wysokość do mnie, no nie wiem, jakoś do pasa trochę wyżej. Ale mówię, żeby ścianka była skończona, żebym mógł ją uznać, że jest skończona, to muszę zrobić ją taką. Więc tutaj muszę jakoś 3-4 rzędy tych klocków dołożyć. Życzę miłego dalszego oglądania i tyle. Pyk. Dobra, mega ciężko mi się chodzi tutaj, o, dlatego właśnie wezmę stamtąd dywan, bo tam taki mam na hopy i położę i po tym dywanie będzie mi się chyba lepiej chodzić, dlatego idę to zrobić. Dobra, tego położę, o. Trochę się ślizga, ale jest bardziej stabilnie. W ogóle patrzcie, to zobaczyłem, że od tego deszczu na jedynce bok się lekko zsunął. Jest taka wyrwa. Jak już będzie po deszczu, nie wiem, czy jutro będzie padać, czy nie, ale jak jutro nie będzie padać, to wszystko to poprawię. Ale to już chyba poza odcinkiem, najwyżej, że już w następnym odcinku będziecie to widzieć. Hopka ogólnie jest fajnie. Jeszcze to dzisiaj może będę szedł stąd do sklepie, może jeszcze nawet to nagram, bo jest fajnie mokro, więc jak sklepię, to nie będzie tych pęknięć widać, tak samo jak tam, o, widzicie, sklepałem i pęknięć nie ma. No tutaj mówię, to jest bok, więc wiadomo, jeszcze nie był obklejony tym o, więc miał prawo się zawalić. No trudno. Ale taka ciekawostka, ten bok już mi się chyba piąty raz obsunął, więc no.
Don't you forget about me when you go away.
Jak widzicie, tutaj podsypałem ziemię jakby ze środka na tą stronę, ale to dlatego, żeby ta ściana, którą teraz układam na timelapsie, się miała na czym trzymać, bo jak ona będzie tak jakby tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma, i będę ją układał, to tutaj ona jakby się zaraz zawali, dlatego wziąłem ziemię stamtąd, ze środka tutaj, żeby to się trzymało, a i tak potem tutaj z dołu będziemy przerzucali ziemię na górę, więc ziemi będzie. Jeszcze tutaj mamy dużo ziemi, więc wiadomo, na wszystko starczy. No i tu jest jeszcze trójeczka obok, ona jest troszkę mała, ale mówię, stąd się ziemię będzie przywozić, bo trzecią hopę chcę zrobić taką, żeby to był stolik, ale żeby był na miękko, żeby z tyłu na lądowaniu był piach i żeby tutaj ładować bęgery.
Stare at the stars at night, at night. You can tell me anything you like. I'll take you away to where the sun shines. So
Dobra, więc już jak widać, całą ścianę mamy skończoną. Trochę podsypałem wybicie do góry, jeszcze poza nagrywaniem. No jak widać jest spoko, pion utrzymany, jest no ścianka jak na dualu można powiedzieć. Jak na razie tutaj wystaje taka trawa, bo to mówię, są to klocki, które układałem jakby trawą w tą stronę, ale to specjalnie, że jak będę nakładał błoto, to na trawie będzie się dobrze utrzymywało. Nie będzie zlatywało i ta trawa będzie, wiecie, tam to trzymać jak zbrojenie można powiedzieć i będziemy działać. Wszystko będę wam informował na Instagramie, na który możecie wpaść. BRAND MTB i Krawężnik Trails. To jest mój Instagram, to jest Instagram tej miejscówki, więc wszystko tam jest informowane, co tu się dzieje, więc polecam wbić, być na bieżąco. No i co? Hopki wyszły spoko. No i tyle. W sumie mogę wam nawet pokazać, jak stoję. Tutaj jakby za lądowaniem, jak ona jest wysoka. No, więc witam. Tutaj jest wasz youtuber BRAND. Jeszcze coś powiem, że niestety deszcz zrobił swoje i jak widać kałuża stoi, ale też jak padało 4 dni temu, tak w ogóle lało cały dzień, tak intensywnie i była nawet trochę większa kałuża i po 3-4 dniach normalnie wszystko wyschło, było suchutko, jakby w ogóle ciągle świeciło słońce, więc no. Więc jednak glina, ale coś tam tej wody wciąga, nie? No, elegancko teraz, jak widzicie.
Look, false personas, all is hopeless in the game now. The wrong devotion flows through those who chase the same clout. The pollen floating through the industry got this congested. I'm XXL.
Dobra, jak widać, klepałem to co mogłem, tam nie miałem jakby zbytnio dojścia i tak tam jest taka trochę lekka dziura, dlatego muszę trochę tam zaprawy dżyberskiej dolać i chyba tyle. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze coś będę nagrywał, bo już w sumie chwilę nie ma roboty przez pogodę i warun. Dobra, dzięki za oglądanie. Jak wam się film spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę oraz suba. Też napiszcie komentarz, jakiego typu mają być filmy, to co mówiłem wcześniej, bo też właśnie będę czytał i chcę się dostosować do was, a nie do mnie, dlatego piszcie, jak wy sobie wyobrażacie, żeby filmy były, mówię, bardziej z jazdy, czy z kopania, żeby były timelapsy, czy bardziej przebitki i tak dalej, mówię. Wszystko, co chcecie, żeby było na filmie, piszcie, wszystko rozporządzę i co będę mógł, to zrobię, więc no. Dzięki, siemano, miłego dnia.
To claim that they the realest, always wanna be in fakest. Paying for them follows, every like and every favorite. The industry's a lie, I just wish that they would rap more. All this bigger than me, never seen to use their platform.